Szanowni Państwo, partia wojny w Polsce ma bardzo wielu zwolenników i przedstawicieli. Tam, gdzie POPiS się kłóci o jakieś drobne rzeczy, w kluczowych kwestiach budują wspólny front. Tym razem mamy do czynienia ze wspólnym frontem partii wojny. I prezydent Duda jest tutaj głośną tubą, ale nie jedyną tej partii wojny, a brak w ogóle jakiejkolwiek debaty, ani słowa o pokoju. Pokój, który mógł być zaprowadzony już w kilka tygodni po wybuchu tej wojny. Uczestnik delegacji ukraińskiej, która negocjowała w pierwszych tygodniach po wybuchu wojny w 2022 roku porozumienie pokojowe z Rosją, relacjonował przebieg tych rokowań i produkt w postaci kilkunastostronicowego projektu porozumienia. I to porozumienie nie zostało zawarte, zostało zablokowane. Spójrzmy w doniesienia medialne, kto wtedy latał do Kijowa. Premier Wielkiej Brytanii Johnson był wyjątkowo częstym gościem w krótkim czasie po wybuchu wojny, w kwietniu, w czerwcu był w Kijowie, później w listopadzie. Również prezydent Duda był częstym gościem w Kijowie. Bardzo możliwe, że to właśnie to są główni autorzy blokady porozumienia pokojowego, które byłoby zawarte w najlepszym z możliwych momentów dla Ukrainy. Wtedy, kiedy Ukraina świetnie poradziła sobie i odrzuciła wojska rosyjskie i wówczas, gdyby ten pokój był zawarty, tak jak chciały obydwie strony, jak były bliskie porozumienia, wówczas odbyłoby się to z najmniejszymi stratami materialnymi i ludzkimi. Ale teraz widzimy pohukiwania, deklaracje wysyłania polskich żołnierzy na Ukrainę i, co tu dużo mówić, jest realizowany usilnie przez Tuska, Dudę, Sikorskiego, również ministra obrony narodowej scenariusz, że polscy żołnierze, tak jak powiedział generał Samol, czego się obawiał i co, jak oceniał, jakiego to scenariusza mamy perspektywę, ścieranie polskich żołnierzy w obronie interesu Stanów Zjednoczonych, a nawet Europy Zachodniej. I gdy Słyszymy o zachowaniach władz niemieckich, no to mi się nasuwa takie skojarzenie. Niemcy, widząc, jak polskie władze, rząd warszawski przebiera nóżkami, żeby włączyć się do wojny z Rosją, oni tylko zacierają ręce, bo przecież dla nich to jest świetna perspektywa. Polska zrujnowana wojną z Rosją, żołnierz polski i polska armia zdewastowana, zutylizowana w okopach na Ukrainie i to jest przecież świetna perspektywa odzyskania ziem, zaprowadzenia porządku na ziemiach rdzennie niemieckich, jak pewnie będą oni je traktować, gdy polska administracja nie będzie sobie radziła z porządkiem wewnętrznym, zewnętrznym, gdy upadnie nasza gospodarka przyciśnięta wysiłkiem zbrojeniowym. Niemcy tylko zacierają ręce, byśmy weszli do tej wojny, bo dla nich to jest świetna perspektywa.